To się właśnie stało. Trump oficjalnie wydał swoją monetę, nazywa się tak, Trump, tak jak on. W tym momencie zajmuje 21. pozycję, jeśli chodzi o kapitalizację giełdową na świecie i ma ponad 12 miliardów dolarów. Jeżeli ktoś ją znalazł wcześniej, to brawo, ale ogólnie masakra. To na pewno będzie pro-kryptowalutowy prezydent. Większość osób, do którego targetowana jest ta moneta, nie ma pojęcia, czym są kryptowaluty. Ona weszła dopiero teraz. Tak, 200 milionów circulating supply. 80% tych monet jest w posiadaniu osób związanych z Trumpem. Ogólnie czegoś takiego się nie spodziewałem i Trump meme, the only official Trump meme. Nieźle, naprawdę nieźle. Hype wokół jego prezydentury, która ma nastąpić jutro, wydając swoją kryptowalutę, która zajmuje 21 miejsce. Nie wiem, czy to dobry moment, żeby kupować tą kryptowalutę. Możesz na niej zarobić, możesz na niej stracić. Wiem jedno, ta kampania jest mega przemyślana, całość wygląda dobrze, jeśli chodzi o tą stronkę, nawet na mobilną jej wersję. I kurczę, nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem zszokowany, że Trump wydał swoją monetę. Może nie zszokowany, ale ja... Nie, no masakra. To się nie dzieje naprawdę, a jednak. Wydaje mi się, że to będzie najlepszy rok dla kryptowalut. Nie chcę za bardzo edytować tego filmiku, chcę naprawdę podzielić się z wrażeniami, jakie na mnie zrobiła ta kryptowaluta. Nie wiem, czy dobre, czy złe, na pewno jakieś. Celebrate our win and have fun. Tutaj nawet jest podpis Donalda Trumpa. The Crypto President, a community celebrating courage and strength. Fight, fight, fight. Trump are now free, tradable on the blockchain. Ja chrzanie, co tu się od Janie Pawliło? Ja nie wiem, no bierzesz buy now, możesz sobie kupić, jasne. No oczywiście <laughs> możesz kupić też wizą, nie musisz kupować za pomocą kryptowalut. Masakra. Ogólnie tu masz kontrakt, adres. Nie wiem, nie wiem. Nie polecam ci tej kryptowaluty, ale zrobisz, jak zechcesz, no ale zobacz sam. 21 miejsce, no nie robię sobie jaj. Dobra, trzymaj się, cześć.